Cześć, Papa's Freezeria To Go 2, odcinek 206. 4 odcinki dzisiaj. Dzisiaj 4 i w poniedziałek 2. I to będą ostatnie. I to będą wszystkie odcinki w tym miesiącu z Fryzerii To Go. <sighs> Czyli do 209 dzisiaj. Do 209 odcinka dzisiaj, nie? <clears throat> Kenji, 300 gwiazdek nam zostało łącznie do zdobycia, więc przez 4 odcinki dzisiaj, no to tylko 12 zdobędziemy. Znaczy 16. 4 gwiazdki na odcinek nam wpada. 4 gwiazdki na odcinek zdobywamy. Okej, niebieskie. Biała czekolada, tropikale. Wiśnia i ciasteczka. Perfekt. Sułe. Sułe. Niebieski. Czy różowy. Ostatnio no, różowe dzwonki się jakoś tak mniej pojawiają. Torcik i czerwone. Micz. Zostały nam może jeszcze 3 te brązowe medale do wbicia. Miałem wam to ustalić na ten odcinek, ale no, mogę ustalić to na kolejny. No, na ten odcinek nie zostało jednak to ustalone. Więc lepiej, żeby to uzupełnić do kolejnego odcinka i będę chciał to rzeczywiście uzupełnić.
Bo będzie wtedy dobrze. Że to chociaż uzupełnię w ten sposób. Tu mamy limonkę, tak. <sighs> Miśki derby. Cebulki. W zasadzie maliny cebula jest teraz. Perfekt. Skuter, złoto. Pianki i truskawka. No i wykapło, więc no perfekta już nie ma. A byłby srebrny. W sumie teraz trzy zamówienia pod rząd to są medaliki kolejno srebrny, brązowy, złoty. To chociaż brązowy i złoty perfekt spróbujemy zrobić, jak już srebrny nie wyszedł. Limonka. Dzisiaj ranka pewnie też się wbije. Się uda go wbić. Kapitan Cory. Okej. 30 tydzień, nie? 30 tydzień w Freezerii To Go mamy. Także closerem zdobywamy te kolejne. Jakby po raz szósty medalik, tak? A jednak po raz czwarty złoty medalik. Dwa pierwsze piątki gwiazdek to były brązowe i srebrne medale, nie? Tutaj wyszło perfekcyjnie. Tak więc teraz tu truskaweczka, miśki oraz wiśnie. Ok. Złoty perfekt. Lodzik i tęcza.
Tam będzie takie małe wycięcie fragmentu w odcinku. Się pojawiło na ekranie coś, co nie jest tematem, więc będzie trzeba to wyciąć. Więc będzie taka jakby mała dziurka w odcinku. Może ktoś zauważy, może nie. Ok, 100% za całość. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.